Witam wszystkich, 9 listopada. I tak samo jak rok temu, 9 listopada, jadę siać. Będziemy siać dzisiaj jęczmień jary. W planie tak jest. Wczoraj w nocy jeszcze przygotowywaliśmy nasiona, ale na razie póki co jadę dosiać pszenicę, <laughs> bo się mały chochlik wdarł i jest kawałeczek niedosiany, ale zaraz zobaczycie gdzie. Pokażę wam. Ale mgła. Tutaj właśnie na tym polu po prawej jest około 7,5 hektara. Ładnie, głęboko zgłęboszowane, napowietrzone, zgruberowane. Tak więc według mnie, tak jak w tym roku przygotowaliśmy ziemię tutaj pod ten zasiew, też nigdy nie było robione. Mówię, była kukurydza skoszona, kukurydza była zmulczowana, później opryskane resztki bakteriami, przetalerzowane, poszedł głębosz na około 40, nie wiem, 40-45 cm, w zależności jak tam się trafiło. Później gruber i to będzie teraz siane. Znaczy nie teraz, za chwilę, jak najpierw dosieję tą pszenicę. Nie widzę tym za bardzo, ale coś powie, szkoda paliwa. Niektórym szkoda paliwa, ale mówię, na tę żówkę wychodzi około 6 litrów, jak się nie mylę, na hektar. Przy głęboszowaniu wychodziło mi 13 litrów na hektar, bo jechałem pomału 6,5 na godzinę. 13-13,5 litra. Przy gruberze wychodziło 11-11,5 litra na hektar. Przy siewie nie wiem, ile mi będzie wychodziło, zaraz zobaczymy, ale no siać i tak trzeba. Głęboszowanie też nie będziemy przeprowadzać co roku, bo to chcemy tak, że właśnie, chyba że będzie tam zajeżdżone, zapadane, no to wtedy. Teoretycznie chcemy tak, w jednym roku na skos w jedną stronę, w drugim roku na skos w drugą stronę, a później w zależności od warunków, nie wiem, co 3 lata, co 2 lata, co 4 lata, zależy. Mówię, będzie mokry rok, to wtedy częściej, będzie bardziej suchy, jakieś poplony. Gdzie tu już pszeniczka posiana, a zaraz wam pokażę to, gdzie jadę siać. No więc tu jest zasiane, tutaj całe pole zasiane, ładnie już odpukać rośnie. A tu co tutaj się stało na tym drugim przejeździe?
Oj, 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 oj. Kontrolka nie zasiana. Widzicie? Siewnik mi się nie załączył. Przejechałem i później na górze tam to pod jęczmień talerzowałem i widzę, że tutaj właśnie jasny pasek. Jak robiłem ślady do pryskania, widzicie, że są wszędzie porobione, dzisiaj może tata będzie pryskał jeszcze. To na szczęście tu i na jednym polu takie dwa, trzy kawałeczki. Także to muszę zasiać. Więc moi mili, nic nie nagrałem. Taki ze mnie kamerzysta lipny. Ale kończę siać. Ostatni przejazd. Uwrotnik tamten. Jest godzina 22:30. Powiem wam, mgła jak piorun normalnie. Mgła jak piorun. Tak dawno już nie było. Ani to mokra taka mgła nie jest, ale widoczność gówniana, że się tak wyrażę. Tu jeszcze nawigacja mi działa, ale jak na tamtym polu kończyłem, to kur... Powiem wam, <laughs> to nic nie widać było. Jeszcze to przez mgłę, to normalnie oczy wypadły, ale dobra. Dajemy radę. No, aby to się udało skończyć i będziemy mieli wtedy jęczmień jary zasiany. 9 listopada. Ale zobaczymy. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Więc udało się skończyć. 10:54, znaczy 22. Zjeżdżam. Więc mamy zasiany jęczmień jary. Niecałe 13 hektarów. A już w przyszłym tygodniu zaczynamy kolejne dalsze prace. Może będzie jakiś remont, naprawa we własnym zakresie. Może coś niecoś, jakieś talerzowania. Może pokażemy bardziej głębosz. Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie skupimy się na weekendzie. Tak więc trzymajcie się. Powodzenia i do zobaczenia.